RODO i rekrutacja, a więc ochrona danych osobowych podczas rekrutacji i w momencie zatrudnienia. W dokumentach rekrutacyjnych kandydat podaje swoje dane osobowe i firma musi te dane przetwarzać na potrzeby rekrutacji czy też zatrudnienia. Jednocześnie firma nie może tymi informacjami obracać w zupełnie dowolny sposób. Dlatego w tym materiale odpowiemy sobie na następujące pytania. O co chodzi z tą ustawą o ochronie danych osobowych w przypadku rekrutacji? Na czym polega ochrona danych osobowych i co to jest zgoda na przetwarzanie danych osobowych podczas rekrutacji? Oraz ochrona danych osobowych a zatrudnienie, czyli transformacja z kandydata na pracownika. Zatem serdecznie zapraszam do oglądania. Dziękuję, że oglądasz ten film. Daj subskrypcję, daj lajka pod filmem, w ten sposób pomożesz mi rozwijać ten kanał. Ok, więc przechodzimy do rzeczy. Do rzeczy. Ustawa o ochronie danych osobowych. RODO, każdy z nas słyszał i o co tutaj chodzi? Tak najprościej, jak to można powiedzieć i w krótki, zwięzły sposób. Według prawa każdy potencjalny pracodawca może zarządzać podanymi przez kandydata informacjami, no po to, żeby właśnie móc przeprowadzić tą rekrutację, po to, aby móc identyfikować osoby, ale tylko wtedy, kiedy kandydat się na to zgodzi. Co to znaczy? To znaczy, że po prostu w Twoim C V musi być klauzura. I efekt jest taki, że jeżeli masz C V i na dole masz tą klauzurę, w której na przykład będziesz mieć napisane: wyrażam zgodę na przetwarzanie moich danych osobowych na potrzeby, dla potrzeb niezbędnych do realizacji procesu rekrutacji, albo jakąś tam inną klauzurę wkleisz, którą znajdziesz w internecie, klauzura RODO, klauzura do C V, jak sobie piszesz w internecie, to znajdziesz dużo podpowiedzi, a może pracodawca wymaga jakiejś konkretnej klauzuli sprecyzowanej specjalnie pod, pod daną rekrutację, no to Twoje C V będzie przetwarzane. Jeżeli w klauzuli nie będziesz miał żadnej informacji, że zgadzasz się na przetwarzanie danych osobowych na potrzeby rekrutacji, to pracodawca powinien po prostu odrzucić w ogóle Twoje C V, Twoją aplikację, więc sprawdź, bo to jest ważny błąd. Jeżeli masz C V bez klauzuli, no to po prostu możesz wysłać setki takich C V, a każde powinno zostać usunięte, zniszczone i nikt tutaj z Tobą nie, nie będzie się wtedy kontaktował. Więc to jest, to jest pierwsza rzecz. Kolejna rzecz to dane osobowe, które znajdują się w C V. No i tutaj widzisz, no podajesz różne dane osobowe w C V, na pewno będzie to imię i nazwisko, na pewno będzie to, yy, nie wiem, jakieś dane kontaktowe, miejsce zamieszkania oraz Twoja historia wykształcenia i historia zatrudnienia.
Więc to są takie przykładowe dane, które podajesz w C V. I na czym polega ochrona danych osobowych i co to jest zgoda na przetwarzanie tych danych podczas rekrutacji. Więc ustawa stanowi, że przetwarzanie danych osobowych to jakiekolwiek operacje wykonane na danych osobowych, takie jak zbieranie, utrwalanie, przechowywanie, opracowanie, zmienianie, udostępnianie i usuwania, a zwłaszcza te operacje, jeżeli są w różnego rodzaju systemach informatycznych. Więc tutaj potencjalny pracodawca może wykonać wspomniane działania tylko i wyłącznie w celach związanych z rekrutacją i tylko i wyłącznie, jeżeli ma od Ciebie taką zgodę, tą klauzulę. I wtedy, kiedy jesteś kandydatem. Ok, kolejny punkt to ochrona danych osobowych i tutaj kwestia zdjęcia, więc takie zdjęcie no, możesz dorzucić, możesz zawrzeć w Twoim C V i to, to też oczywiście pod, podbiega ochronie danych osobowych. Ym, ochrona danych osobowych, a zatrudnienie, czyli ta transformacja z kandydata na pracownika. Więc tak, jeżeli pomyślnie udało Ci się przejść przez całą rekrutację i dostałeś tą propozycję pracy, no to po pierwsze gratulacje. Ochrona danych osobowych nadal obowiązuje Twojego pracodawcę, tylko że teraz pracodawca będzie Cię musiał też poprosić o pewne informacje, no w związku i w momencie najpierw, żeby przygotować umowę o pracę, a potem, żeby, żeby też Cię prowadzić jako pracownika. Więc tutaj kodeks pracy wskazuje, jakie informacje można wymagać od osoby, która jest kandydatem do pracy, a jakie informacje od osoby, która staje się pracownikiem i podpisuje umowę o pracę. I zwykle w firmach, przynajmniej tam, gdzie ja takie kwestie prowadziłem, no to wygląda to w taki sposób, że są po prostu dwa formularze. Pierwszy to jest taki krótki, skrócony kwestionariusz osobowy kandydata, w którym zbiera się absolutnie podstawowe informacje, takie jak imię, nazwisko, data urodzenia i adres, bo są to na przykład niezbędne dane, które pracodawca potrzebuje, aby wystawić pracownikowi skierowania do medycyny pracy. Więc tutaj jest pierwszy taki formularz skrócony dla kandydata i drugi formularz nieco bardziej rozbudowany w momencie, kiedy już ktoś staje się pracownikiem, w momencie, kiedy przychodzi do, do podpisania umowy o pracę.
No to wtedy jest właśnie ten pełny kwestionariusz. Będziesz musiał pewnie podać numer PESEL, dodatkowa, dodatkowo imiona, nazwiska i daty urodzenia Twoich dzieci. No jeżeli tutaj będziesz chciał skorzystać z uprawnień przysługujących rodzicom. Twój pracodawca może, może poprosić Cię o różne dane związane z, no właśnie różne Twoje dane osobowe. Ma obowiązek ich chronić i przestrzegać. Są takie dane, których Ty też nie musisz ujawniać, na przykład poprzednich świadectw pracy. Natomiast tutaj bardzo często, wiesz, sam sobie szkodzisz, jeżeli takich dokumentów nie przyniesiesz, no bo na przykład z tego powodu nie będziesz um, mógł liczyć na odpowiednie wliczenie stażu pracy w kwestii naliczania urlopu, tak? Więc, więc jeżeli masz takie dokumenty, no to zawsze warto przynieść, tak abyś miał urlop właściwie naliczany. Ok, i teraz tak, Twój pracodawca ma obowiązek chronić Twoje dane osobowe. I yy, jest to w różnych yy, etapach, w różnych wymiarach. No po pierwsze są to akta osobowe, mają one być przechowywane w określony, bezpieczny sposób. Jest wszystko opisane, jak należy archiwizować dokumenty pracownicze. Dodatkowo, no tutaj też w celu przechowywania danych osobowych należy wdrożyć systemy informatyczne, które są odpowiednio zabezpieczone, czy też, nie wiem, zatrudnić ochronę danego budynku albo zamontować systemy alarmowe. Co więcej, pracodawca nie ma powodu i nie powinien przechowywać tych danych osobowych, które nie są konieczne dla prawnego i poprawnego prowadzenia Ciebie jako pracownika. Dlatego na przykład skan dowodu osobistego czy skan prawo jazdy nie powinien być tutaj pracodawcy w zdecydowanej większości potrzebny, nie powinien być przechowywany. Naturalnie pewne uprawnienia mogą być tutaj weryfikowane, na przykład okazywane do wglądu. Po zakończeniu rekrutacji informacje podlegające specjalnej ochronie no, powinny zostać tutaj usunięte. No i w szczególności oczywiście wtedy, kiedy ktoś jest kandydatem, a, a nie dostał oferty pracy, nie podjął zatrudnienia u danego pracodawcy, wtedy te dane są i powinny być usunięte. Jeżeli jesteś kandydatem, to skąd wiesz, jak długo Twoje dane są przechowane i w jaki sposób? No, zwykle pracodawca tutaj informuje yy, O tym w trzech punktach, na trzy różne sposoby. Sposób pierwszy to taki, że w momencie, kiedy jest oferta pracy, ogłoszenie o pracę, to tam zwykle pod tym ogłoszeniem są informacje, w których pracodawca mówi Ci jako kandydatowi, w jaki sposób będą przetwarzane Twoje dane osobowe na potrzeby procesu rekrutacji. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która może też popularna, która może być popularna i być popularnie stosowana, to jest informowanie e-mailowe, czyli na przykład Ty wysyłasz aplikację do jakiejś firmy, a ta firma czy to z automatu, czy ktoś ręcznie odpowiada i odpisze Ci po prostu w, w informacji zwrotnej, że dziękuję za te dokumenty i informuje Cię, w jaki sposób Twoje dane osobowe są przechowywane. A trzecia możliwość, no to taka, że, że na swojej stronie internetowej politykę RODO i, i, i w zakładce odpowiedniej dla właśnie ochrony danych osobowych powinny i mogą się znajdować informacje dotyczące, w jaki właśnie sposób dana konkretna firma, spółka przetwarza, przechowuje Twoje dane osobowe, jeżeli jesteś kandydatem do pracy. W jaki sposób i jak długo te dane są przechowywane. Z mojej strony to wszystko. Michał Wróbel. Do usłyszenia.